Stało się. Król dusz padł, a podległe mu domeny zaczynają się kruszyć. Jednak kiedy sytuacja zdaje się być niemożliwa do odratowania, ujawnia się regent, pragnący choć tymczasowo ustabilizować sytuację. O wielki Mimihagi, otwórz moc skrywaną w swoim oku, którą umieściłeś w moich organach. Odwróć wzrok od mojego ciała i zdejmij pieczęć w nim ukrytą. Kapitan Ukitake, znany głównie z mistrzowskiego opanowania sztuki L cztery, wychodzi przed szereg, by ku zdziwieniu większości obecnych ujawnić, że jego dolegliwości nie znajdziemy w międzynarodowej klasyfikacji chorób. W wieku trzech lat zachorował bowiem na ciężką chorobę płuc, a kiedy jego wywodzący się z siedemdziesiątej szóstej dzielnicy Rukon rodzice nie mogli znaleźć sposobu na wyleczenie swojego pierworodnego, postanowili podążyć za starą zasadą: jak trwoga, to do Boga. Ruszyli więc do kaplicy lokalnego bóstwa, upadłego Mimihagi, aby poprosić go o zduszenie choroby Jushiro, za co zapłatą miały być jego płuca. Niebiańska dłoń, poruszona błaganiem rodziców, wstąpiła do chłopaka i uroniła łzę, która wstrzymała chorobę, zawłaszczając płuca młodzieńca. Mijały lata, a młody Ukitake rósł, sztucznie podtrzymywany przy życiu przez boską dłoń zastępującą mu płuca. Nie był co prawda w stanie normalnie funkcjonować, ale nauczył się doceniać życie, zarówno swoje, jak i cudze, do którego podchodził z najwyższą serdecznością. Obdarzony wielkim sercem i umiejętnościami, stał się jednym z najlepiej rokujących adeptów Akademii Shinigami, a przy tym jednym z dwóch uczniów uzbrojonych w podwójne Zanpakuto. Drugim zaś był Kyoraku Shunsui, którego błaha podróż po łakocie szybko połączyła z Ukitake nicią przyjaźni. To on zresztą pomógł Jushiro utwierdzić się w przekonaniu, które trzymał w sobie od wielu lat. Bóstwo, które kiedyś uratowało mu życie, stanowi część Króla Dusz, a konkretnie jego prawą dłoń, która reprezentuje niezmienność i która nigdy nie wyleczyła Ukitake z choroby. Po prostu zatrzymała jej rozwój, przez co ciągle odczuwa on jej skutki. Mimo to zdołał zostać kapitanem, cenionym przez podwładnych i darzących ich równie wielkim szacunkiem, jak Kajena, swojego porucznika, którego po śmierci nie chciał nikim zastąpić mimo nacisków ze strony Rady czterdziestu sześciu. Zdarzały się incydenty, gdzie z racji na chorobę mało nie stracił życia, a jednak nie chciał nowego zastępcy, który zdjąłby z niego część ciężaru, ponieważ uważał swoje życie, już raz utracone, za ofiarę, którą pewnego dnia złoży społeczności dusz w podziękowaniu. A idealny moment, by to uczynić, nastąpił wraz z inwazją Quincy.
Wiele ofiar zostało poniesionych, wiele istnień poświęciło się dla dobra ogółu i to samo zamierzał uczynić Ukitake. Wyruszył ponownie do Rukon, do kapliczki Mimihagi, aby odprawić rytuał Kamikake, w ramach którego odda niebiańskiej dłoni nie tylko płuca, a całego siebie, stając się tym samym boskim nosicielem. A teraz, kiedy król dusz padł, zdejmując z siebie moc niezmienności, za cenę własnego życia Ukitake sam stanie się uosobieniem dłoni Adyneusa. Nie boi się umrzeć, ponieważ nie jest to walka w obronie swojego życia, a walka o honor. W pałacu natomiast Ichigo wciąż toczy beznadziejną walkę z Yhwachem, z tym, że w jakim celu? To król stabilizował zarówno światy, jak i pozwalał na przepływ ludzi między nimi. A teraz, kiedy padł z ręki Kurosakiego, to wszystko padnie razem z nim. Reszta drużyny również stara się go wesprzeć. Yoruichi wali z jakiegoś tam Chidori, ale to jest najmniej ważne, ponieważ... O kurwa! Ganju wjeżdża z piaskową bombą, zza której wyłania się prawdziwa bomba. Demon Chad, walący z pięści w króla Quincy, który co prawda zablokował atak, ale wstrząs prawdopodobnie spowodował, że przez chwilę nie mógł dojrzeć w przyszłości, której nie zostanie pokonany przez rękę diabła. A to daje Orihime okazję do podjęcia próby wyleczenia Reio swoją mocą, jednak mowa tu o stworzycielu światów. I nawet jeśli zdolności dziewczyny są imponujące, nie mają szans, aby przywrócić mu życie. Światło bijące z kryształu króla zaczyna milknąć, ale kiedy zdawać się może, że nie ma już ratunku, Mimihagi budzi się do życia, oplatając czernią ciało Ukitake, by następnie przeciąć niebo i dotarwszy do pałacu owinąć swojego pana i przywrócić jego blask, co zaskoczyło nawet Yhwacha, którego Almighty okazało się ślepe na to wydarzenie. Jednak moc prawicy króla to stabilizacja. Nie jest w stanie go uratować, a jedynie wstrzymać jego stan, póki ciało Ukitake wytrzymuje rolę naczynia. Dlatego też zebrani w laboratorium członkowie Gotei postanawiają wykorzystać ten czas, by jak najszybciej znaleźć rozwiązanie. Ród Shioin przygotował w tym celu jeden ze swoich świętych artefaktów, który mógłby otworzyć drogę do pałacu, ale wymaga ogromnych pokładów energii duchowej, której obecni na miejscu shinigami nie są w stanie wytworzyć. W tym samym czasie Kyoraku postanawia podjąć ten sam typ walki co Ukitake, zmierzając w otchłań Muken, aby desperacko chwycić się nadziei. A ta skrywa się w mroku, nieruchoma, milcząca, ograniczona przez dwadzieścia pieczęci. Kyoraku, aby móc podjąć jakiekolwiek negocjacje, otrzymał pozwolenie na zdjęcie trzech z nich. Lecz kiedy tylko uwolnił usta, okazało się, że Aizen Sosuke na przełomie dwóch lat zdążył już samodzielnie oswobodzić lewe oko oraz obie kostki.
Dzięki czemu o własnych siłach zbliża się do kapitana, łypiąc na niego z wyższością. Kyoraku nie marnuje czasu i zapytany o pozostałe dwa klucze w swoim stylu, natychmiast wykorzystuje je do usunięcia zdjętych już blokad. Ale Aizen wie, że nie jest to ostatni klucz w jego posiadaniu. Jest jeszcze jeden, otwierający wejście do Muken i zaszyty w sercu Shunsuya jako warunek stanięcia przed obliczem Aizena. Dzięki temu w przypadku śmierci wszechkapitana bramy do więzienia zostaną zapieczętowane na wieki. Wstępne podchody z obu stron szybko jednak schodzą na dalszy plan, a sprawa zostaje przedstawiona jasno. Kyoraku wierzy, że Aizen, nawet jeśli nie ma zamiaru działać dla dobra Seireitei, posiada wspólne interesy z Shinigami z racji na inwazję Yhwach. Dlatego oferuje mu możliwość powrotu na powierzchnię na specjalnie przygotowanym siedzisku, aby znów mógł skosztować powietrza społeczności dusz. Przy czym strażnicy, do tej pory ukrywający się w cieniu, a konkretnie jeden z nich nie ma zamiaru pozwolić Aizenowi swobodnie się poruszać i przed usadzeniem go na krześle planuje go spętać. Ale nie zdaje sobie sprawy z tego, że pieczęcie nie tłumią, a jedynie ograniczają zasięg Reiatsu Sosuke, przez co płaci krwią za swoją głupotę. Skosztować powietrza społeczności dusz, tego żałosnego miejsca, które lada moment zostanie stłamszone przez Yhwacha. <laughs> Zacznę od pewnej sprawy. Wiecie, ile trwa opowieść o Mimihagi w mandze? Raz, dwa, trzy i cztery panele. Koniec. Także znów gargantuiczne rozwinięcie wydarzeń z mangi, które rozjaśnia postrzeganie zarówno punktu widzenia kapitana, jak i jego motywacji. Samo przedstawienie rytuału było bardzo klimatyczne, a zwłaszcza scena, w której Mimihagi ukazuje się młodemu Jushiro. Jest majestatyczny i czysty, jak łza, którą roni, by pobłogosławić chłopaka. A przy tym jego moc zdaje się być brudna, mroczna i niepokojąca. Podobało mi się również, jak ciepło została ukazana relacja między Ukitake i Kyoraku. Jeden i drugi posiada ogromną charyzmę, choć zupełnie innego typu, co samo z siebie sprawiło, że łatwo nawiązali ze sobą kontakt. Do tego Shunsui nie traktował Jushiro ulgowo z racji na chorobę. Nie hamował się w walce ani nie gryzł w język, co niewątpliwie zostało docenione. Jedyne, co mnie nieco wybijało z rytmu, to lekko przeciągnięty rytuał. Niby wszystko zgodnie z mangą, no i zgodnie z tym, jak powinien wyglądać obrządek, no ale jednak to było strasznie powolne. Przy czym to tam małe miki, bo najważniejsza jest przecież walka w pałacu.
Ganju i Chad. No nie mogę uwierzyć, że jeden i drugi bez kompleksów wjechali w Yhwach'a jak Bonnie w drzwi przy pierwszym spotkaniu Ganju i Kurosakiego. Wiele nie zdziałali, prawda? Ale w mandze byli jedynie tłem, podczas gdy Yoruichi i Orihime same próbowały przywrócić króla do życia. Ale, ale, tym razem muszę się lekko przyczepić do pewnej kwestii, a mianowicie wydarzeń z laboratorium. Otóż kiedy w mandze shinigami docierają na miejsce i spotykają brata Yoruichi, Saifo mało nie moczy bandaży na kroku z zachwytu na jego widok, bo w końcu o raju, ale jest podobny do siostry. Następnie, kiedy decydują się ruszyć do pałacu najszybciej jak to tylko możliwe, Urahara nie stwierdza sobie z dupy, że mają za mało Reiatsu, tylko zostaje podjęta faktyczna próba otworzenia bramy, zakończona niepowodzeniem. No ale to tyle z marudzenia, ponieważ odcinek był świetny. I jeszcze pojawił się Aizen, a to zawsze plus jeden do oceny. Choć ten koleżka, co stwierdził, że rzuci się na Soskę z pasem, jakby chciał złoić mu dupsko, trochę odbiera powagi sytuacji. No ale cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję serdecznie za obejrzenie i do następnego. Pa!